Witajcie majstry. Dzień kolejny. Zaczynamy murowanie. W pierwszej kolejności łapiemy sobie winkle, żeby było do czego zamocować sznurek. Winkle już sobie idealnie poziomujemy, mierzymy, zaraz pokażemy na garażu, w jaki sposób to wykonujemy. I tu tak, poziom ustawiamy w ten sposób, że ławice mamy zrobione w poziomie. I teraz sznurki po ławicach i do sznurka sobie ustawiamy na każdym bloczku, na każdym winklu tą samą odległość. Na części garażowej mamy trzy warstwy bloczka, na części mieszkalnej mamy warstw sześć. I w ten sposób robię wszystkie winkle, tak żeby było do czego puścić sznurek. I wszystkie w idealnym poziomie. Garaż mamy trochę zawężony, więc yy, pewnie trzeba będzie puścić albo tu jeden, albo tamten ustawimy sobie do tego gwoździka. Dlatego mamy wszędzie powbijane gwoździki. I oczywiście raz jeszcze na bloczkach wszystko przymierzamy, żeby wszystkie wymiary pasowały. Powiem wam, co nam się przytrafiło. Jedna z ławic. Zobaczcie, tu się obsypał grunt. I podejrzewam, nawet widać po kołkach, że troszkę pociągnęło w tą stronę, trzy centymetry na tej ławicy. Warto albo trochę dalej tę ławicę nabijać, albo yy, przemierzać wszystko dość dokładnie przy każdym trasowaniu. Nie ufać tylko i wyłącznie ławicom i sznurkom, tylko wszystko poprzemierzać też na dole, jak się przeniesie. My rzuciliśmy pierwsze, pierwsze linie poziomicą, sznurek przenieśliśmy na dół i okazało się, że na garażu, jak zaczęliśmy mierzyć z tej części, to okazało się, że na garażu brakuje nam pięć centymetrów prawie po przekątnej, jak zmierzyliśmy sobie odległość. I dlatego ustawialiśmy sobie to raz jeszcze. I to jest jeden z kolejnych powodów, dla którego warto jest wybrać cały grunt, tak żeby można było też spokojnie przymierzyć sobie tu na pierwszych warstwach, czy nawet przy trasowaniu przekątne i wszystkie wymiary na spokojnie, żeby nie przeszkadzało nic po środku. No i dobra, idziemy sobie, zrobimy tamten winkiel, pokażę, w jaki sposób to robimy. No i działamy. I działamy. Tamten róg ławy poszedł trochę w dół, ale widziałem to też już przy y, zagłaskiwaniu. Już tego nie dorzucaliśmy. Spokojnie sobie to wyrównam na zaprawie.
Cyk. I tu sobie pierwszą ustawiam w ten sposób, żeby mi zaprawa nie wyszła poza y, linie, które mam tu wytrasowane. Opsa. I ogień. Róg ustawiamy do gwoździka i sprawdzamy od razu wysokość. Mamy dziewięćdziesiąt cztery, mam dziewięćdziesiąt cztery i siedem, także trzeba ciut więcej zaprawy. Opsa. Tą pierwszą warstwę robimy sobie trochę gęstszą, a następne już będą ciut rzadsze. O, i teraz by chciała prawie półtora centymetra do dołu. Od razu sobie wstępnie poustawiam to. dziewięćdziesiąt trzy i osiem. Jeszcze ze dwa milimetry by chciała. Oczywiście tutaj z milimetra nikt nie będzie strzelał, ale, ale warto jest mniej więcej to ustawić. I teraz ważniejsze niż góra są, jest lico zewnętrzne. Nie zawsze one trzymają kąt, a nawet prawie nigdy nie trzymają kąta, więc tutaj bazujemy na zewnętrznej krawędzi. Cyk. Mamy to. I tutaj dziewięćdziesiąt cztery. Mamy to. Z grubsza sobie zaprawę zbiorę. Nie do końca, żeby też od razu mi to nie spłynęło. Opsa. I zmierzymy sobie teraz tą odległość od tamtej ściany do winkla. I tu mamy mieć odległość. Zaraz sobie zobaczymy.
Tu mamy mieć, proszę ciebie, ja ciebie, sześćset dwadzieścia pięć. sześćset dwadzieścia pięć. Dobra. I jest dokładnie sześćset dwadzieścia pięć. Teraz jeszcze bierzemy sznurek. I tu mamy gwoździk, który nam wyznacza sam narożnik. Czyli od tego do tego gwoździka przykładamy sobie sznurek i tam do boku ustawiamy lico. W rękawicach to nie robota. Czekaj, gdzieś tam się zaczepiło. Dobra. Masz? O, i teraz ustawiamy, żeby od tego winkla tu szło po sznurku. Jest idealnie. Jest idealnie. Można go nie zwijać. W ten sam sposób ustawiamy ten winkiel. I jak odległości będą pasowały, przemierzymy sobie przekątne od razu, czy wszystko na pewno nam pasuje. Jeżeli tak, to możemy domurować sobie od razu te boki, żeby mieć cały winkiel zaspoinować i będzie można tu już puszczać spokojnie sznurki i po sznurkach murować. Cyk. I tu też przy bloczkach zawsze patrzę, żeby mieć jak najładniejszą stronę na winklu, żeby było do czego przyczepić sznurek. Opsa. dziewięćdziesiąt cztery. I jeszcze raz przemierzamy to. osiemset trzydzieści pięć mamy mieć szerokość garażu całego, a tutaj sześćset dwadzieścia pięć. Od samego rogu, Tomek. O tu. Jak widać jest. Masz? Ciut by chciało się rozejść jakby. trzy milimetry chciałoby do zewnętrznej.
Jeszcze z milimetr. Tak by chciało zostać. Masz? No i wyobraźcie sobie, że nawet jest. Tak by chciało zostać. I teraz po tych winklach przemierzymy sobie przekątne. Zawsze lepiej jest trzy razy przemierzyć i być pewnym. Masz? tysiąc siedemdziesiąt pięć, dziesięć siedemdziesiąt pięć i pół. I zobaczcie, dziesięć siedemdziesiąt pięć i cztery. Tak może spokojnie zostać. Jest milimetr na przekątnej. Na bloczku też może być yy, mała różnica, tym bardziej, że tam jest chyba ten uszczerbiony, nie? No i mamy pospoinowane. Teraz możemy czepiać sznurek. Ta była robiona pierwsza, czyli ściana łącząca yy, garaż z częścią mieszkalną. Więc tu możemy sobie spokojnie czepiać sznurek. Tak, jest to już dość stabilne. Bloczek dość szybko wyciąga wodę z zaprawy, tym bardziej, że jest ciut gęstsza. I spokojnie możemy sobie tą część po kolei zamykać pierwszą warstwę. Na dzisiaj będziemy kończyć. Powyciągaliśmy winkle. To zajmuje zawsze najwięcej czasu. Do tego trzeba się przyłożyć. My staramy się robić to jak najdokładniej, żeby wszystko nam się zgadzało, łącznie z przekątnymi, praktycznie co do milimetra. No i wymurowaliśmy tam dwie, dwie ściany, tu kawałeczek. Prawie cała, Tomek to dospoinuje. Tyle to, co jest zaprawy. Wracamy we wtorek, w poniedziałek dzień wolny. Teraz już z górki, bo teraz już tak naprawdę wypełnimy sobie te warstwy pierwsze, gdzie mamy wszystkie narożniki i gonimy winkle już do góry na, na gotową wysokość.
Co?
A nie, jeszcze jest trochę.
No ale co, to jeszcze spoinować?
Tak, dospoinować to. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subiku, jak jesteście nowi na naszym kanale, i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!